W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, wiem, że tak często zasmucam Cię moimi wyborami. Mimo mojej głębokiej wiary i miłości do Ciebie, tak łatwo mi się pogubić, zapomnieć, czym jest dobro, a czym zło. Szatan potrafi mnie zwieść, przekonać do podążania łatwiejszą, grzeszną drogą. Przepraszam, moje serce pełne jest żalu i skruchy. Błagam Cię o miłosierdzie. Dobry Ojcze, nie chcę już grzeszyć. Wiem, że życie w grzechu jest niegodne dziecka Bożego. Bycie nim to wielki dar. Okazałeś mi tak wiele łask, a ja powinnam Ci się za to odwdzięczyć. Pragnę całkowicie odrzucić grzech, wszelkie złe przyzwyczajenia i całkowicie poświęcić się Tobie. Wiem, że tylko Ty jesteś wszystkim, co naprawdę ważne. Panie, wyrzekam się zła i wszelkiego, co proponuje mi szatan. Wyrzekam się gniewu, zawiści, zatwardziałego serca, duchowego lenistwa i wszystkiego, co oddala mnie od Ciebie. Wybieram miłość, pokój i dobro. Pragnę żyć w światłości, a nie w mroku. Pragnę Chrystusa. Pragnę Ducha Świętego, który poprowadzi mnie po właściwych ścieżkach do Ciebie. Ojcze, jeszcze raz przepraszam Cię za każdy grzech, który popełniłam w życiu. Od teraz postaram się zrobić, co w mojej mocy, by żyć pięknie, tak jak nauczył mnie mój Pan, Jezus Chrystus. Pozwól, by święci aniołowie strzegli mnie na tej drodze, by służyli mi podpowiedzią i walczyli ze mną o życie pełne dobra. Zawierzam Ci całą siebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!